Telefon zadzwonił tuż po zmroku, przerywając ciszę, która od śmierci mojej Anny stała się stałym lokatorem tego domu. Na wyświetlaczu pojawiło się imię Magda, moja jedyna córka. Serce zabiło mi mocniej, mieszanką nadziei i lęku. Od naszej ostatniej, burzliwej rozmowy minęły 3 tygodnie. 3 tygodnie głuchej ciszy, cięższej niż najgorsze słowa. Odebrałem, a jej głos, chłodny i formalny, uderzył mnie niczym powiew zimowego wiatru. Cześć, tato. Chciałam cię zaprosić na kolację w sobotę. U mnie. Będziemy z Arturem. Zgodziłem się, choć każde włókno mojego ciała krzyczało, że to pułapka. To nie było zaproszenie na kolację. To był kolejny akt w dramacie, który zaczął się w dniu, gdy odmówiłem sfinansowania jej królewskiego wesela. Wiedziałem, że ta sobota przyniesie coś więcej niż tylko posiłek, ale nie miałem pojęcia, że zburzy fundamenty wszystkiego, w co wierzyłem. Nazywam się Andrzej i od 5 lat jestem wdowcem. Mieszkam sam w domu, który 30 lat temu zbudowałem własnymi rękami. Dla mojej Anny i dla dziecka, które miało się pojawić. Każdy centymetr tego miejsca przesiąknięty jest jej zapachem, jej śmiechem, echem jej kroków na starych drewnianych panelach. Moje dłonie, zniszczone latami pracy w stolarni, potrafią odtworzyć z pamięci gładkość jej skóry i ciepło, jakie wnosiła do mojego życia. Anna była moim kompasem, moją przystanią. Uczyła mnie łagodności, a ja dawałem jej poczucie bezpieczeństwa. Wychowaliśmy Magdę w duchu prostych wartości, że liczy się człowiek, a nie to, co posiada. Że prawdziwe szczęście buduje się na wzajemnym szacunku i ciężkiej pracy, a nie na pokaz. My nie mieliśmy wiele. Nasze wesele było skromnym obiadem dla najbliższych w małej restauracji, a naszą podróżą poślubną był tydzień pod namiotem nad jeziorem. I byliśmy najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Myślałem, że Magda to rozumie. Zawsze była naszym oczkiem w głowie, mądrą, wrażliwą dziewczynką, która wolała książki od drogich zabawek. Kiedy dorosła i poznała Artura, byłem ostrożny, ale szczęśliwy. Artur, młody prawnik z dobrej rodziny, wydawał się inny. Świat, z którego pochodził, był światem luksusowych samochodów, markowych ubrań i wakacji na Malediwach. Światem tak odległym od naszej cichej uliczki na przedmieściach. Ale Magda była zakochana, a ja ufałem jej wyborom. Aż do dnia, gdy przyszli do mnie z tą teczką. To nie była teczka, to był katalog próżności. Lśniący papier, zdjęcia pałacowych wnętrz, propozycje menu z nazwami, których nie potrafiłem wymówić. Wesele na 300 osób w pięciogwiazdkowym hotelu. Suknia od projektanta za cenę małego samochodu. Gołębie wypuszczane po ceremonii, fontanny czekolady, barman żonglujący butelkami. Patrzyłem na te obrazki i widziałem w nich zaprzeczenie wszystkiego, co było dla mnie i dla Anny święte. A potem Magda z błyszczącymi oczami pokazała mi ostatnią kartkę. Kosztorys. Kwota, która widniała na dole, zwaliłaby z nóg niejednego milionera. A ona oczekiwała, że to ja, emerytowany stolarz, pokryję lwią część tej fanaberii. Powiedziałem nie. Nie krzyczałem. Powiedziałem to spokojnie, choć serce pękało mi na pół. Próbowałem tłumaczyć, że małżeństwa nie buduje się na jednodniowym spektaklu, że te pieniądze, oszczędności całego mojego życia, które miały być jej zabezpieczeniem, jej startem, nie mogą pójść na coś tak ulotnego. Mówiłem o jej matce, o tym, jakby na to patrzyła, ale moje słowa odbijały się od niej jak od ściany. W jej oczach zobaczyłem coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem. Pogardę. Oskarżyła mnie o skąpstwo, o to, że całe życie ją ograniczałem, że zazdroszczę jej szczęścia i możliwości, których ja nigdy nie miałem. Artur stał obok, milczący, z wyrazem twarzy, który mówił: wiedziałem, że tak będzie. Wyszli, trzaskając drzwiami. A potem nastała cisza. 3 tygodnie ciszy, którą przerwał ten jeden telefon. Jadąc teraz do jej nowoczesnego apartamentu w centrum miasta, czułem, jak w żołądku zaciska mi się zimna kula lęku. To nie była zwykła kolacja. To była rozgrywka. Zaparkowałem starego Opla pod lśniącym, szklanym budynkiem, czując się jak przybysz z innej epoki. Wszystko tutaj było nowe, anonimowe, pachnące farbą i zimnym metalem. Winda, cicha jak szept, zawiozła mnie na 7. piętro. Drzwi otworzyła mi Magda. Uśmiechnęła się, ale ten uśmiech nie sięgał jej oczu. Wyglądała pięknie, w prostej, eleganckiej sukience, ale była spięta, jak struna gotowa pęknąć przy najlżejszym dotyku. Cześć, tato, wejdź. Wnętrze jej mieszkania było dokładnie takie, jakiego się spodziewałem. Minimalistyczne, w odcieniach szarości i bieli, z jednym wielkim, abstrakcyjnym obrazem na ścianie. Żadnych zdjęć, żadnych bibelotów, żadnych śladów przeszłości. Czułem się tu obco, jak w hotelowym lobby. Z kuchni wyłonił się Artur, niosąc butelkę wina. Dzień dobry, panie Andrzeju. Miło pana widzieć. Jego uścisk dłoni był pewny, profesjonalny. Zbyt profesjonalny, jak na przyszłego zięcia. Kolacja stała na stole. Wyglądała jak z magazynu kulinarnego. Małe porcje artystycznie ułożone na wielkich, kwadratowych talerzach. Rozmowa się nie kleiła. Pytali o moje zdrowie, ja pytałem o ich pracę. Mówiliśmy o pogodzie, o korkach w mieście, o wszystkim i o niczym. Unikaliśmy tematu wesela jak ognia. Czułem na sobie ich spojrzenia, analizujące każde moje słowo, każdy gest. To było jak przesłuchanie w białych rękawiczkach. Magda co chwilę zerkała na Artura, jakby szukała u niego wsparcia lub instrukcji.
Napięcie rosło z każdą minutą. Czułem, jak pot spływa mi po plecach, mimo chłodu bijącego od klimatyzacji. Wiedziałem, że ta fasada uprzejmości zaraz runie. Dokańczałem deser, jakieś musy i pianki, których smaku nie potrafiłem zidentyfikować, gdy Artur odłożył serwetkę i spojrzał na mnie z powagą. Panie Andrzeju, zaczął tym swoim spokojnym, prawniczym tonem. Zaprosiliśmy pana tutaj, bo chcielibyśmy wrócić do naszej rozmowy. Rozumiemy pana stanowisko, naprawdę. Ale pomyśleliśmy, że może jest inne rozwiązanie. Serce podskoczyło mi do gardła. Wiedziałem, oto nadchodziło. To, po co tak naprawdę mnie tu ściągnęli. Magda wbiła wzrok w swój talerz, jakby nagle stał się najciekawszą rzeczą na świecie. To Artur miał poprowadzić ten atak. Czekałem gotowy na wszystko, a przynajmniej tak mi się wydawało. Artur sięgnął po skórzaną teczkę leżącą na pobliskim krześle. Położył ją na stole z cichym, matowym odgłosem. Patrzyłem na jego wypielęgnowane dłonie, na drogi zegarek na nadgarstku. Wszystko w nim krzyczało sukces, ale ja widziałem tylko chłód. Nie chcemy od pana pieniędzy w prezencie, powiedział, otwierając teczkę. Wiemy, że ma pan swoje zasady i szanujemy to. Wyjął z teczki plik dokumentów spiętych eleganckim klipsem. Położył je przede mną. Na samej górze widniał nagłówek umowa kredytowa. Poczułem falę gorąca, która zalała mi twarz. To było gorsze, niż się spodziewałem. Co to jest? Zapytałem, choć doskonale wiedziałem. To jest kompromis, odparła po raz pierwszy od dłuższego czasu Magda, podnosząc wreszcie na mnie wzrok. W jej oczach nie było już chłodu. Była desperacja. Chcemy wziąć kredyt na wesele. Sami go spłacimy co do grosza. Potrzebujemy tylko poręczyciela. Zamarłem. Poręczyciela. Chcieli, żebym swoim majątkiem, domem, który zbudowałem dla jej matki, oszczędnościami całego życia, zagwarantował bankowi spłatę ich długu na fanaberię. To nie był kompromis. To była zniewaga. To było potraktowanie mnie nie jak ojca, ale jak zasobu finansowego, jak ostatniej deski ratunku w ich biznesplanie. Nie rozumiecie, powiedziałem cicho, kręcąc głową. W gardle urosła mi gula. To nie chodzi o pieniądze. Nigdy nie chodziło o pieniądze. A o co, tato? O co? Głos Magdy nagle stał się ostry, piskliwy. O twoją dumę. O to, żeby pokazać mi, że mój świat jest gorszy od twojego? Że moje marzenia są głupie? Całe życie słyszałam, że trzeba być skromnym, że trzeba oszczędzać. A ja nie chcę. Nie chcę żyć tak jak wy. Nie chcę liczyć każdego grosza i odmawiać sobie wszystkiego. Chcę mieć jeden piękny dzień. Czy to tak wiele? Magda, uspokój się, syknął Artur, rzucając jej ostrzegawcze spojrzenie. Ale ona już nie panowała nad sobą. Wstała, a jej dłonie zacisnęły się w pięści. Nie, mam dość. On nigdy mnie nie rozumiał. Zawsze tylko te jego zasady, jego wspomnienia, jego święta Anna. A co ze mną? Czy ja się w ogóle liczę? Myślisz, że nie wiem, jak patrzysz na Artura? Jak na jakiegoś oszusta?
Myślisz, że nie czuję twojej dezaprobaty? Nienawidzisz tego, że w końcu mam coś więcej, niż ty mogłeś mi dać. Każde jej słowo było jak cios. Czułem, jak pęka we mnie jakaś tama. Ból był tak wielki, że niemal fizyczny. Moja mała dziewczynka, moja Madzia, oskarżająca mnie o zazdrość. To było absurdalne, to było okrutne. Jesteś niesprawiedliwa, wyszeptałem, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Niesprawiedliwa? Zaśmiała się gorzko. Ty mi mówisz o sprawiedliwości? Ty, który zawsze udajesz chodzący ideał? Pan nieskazitelny, człowiek z żelaznymi zasadami? Myślisz, że jesteś taki przejrzysty? Że nie masz żadnych tajemnic? Patrzyłem na nią, nie rozumiejąc. O czym ona mówiła? Jakaś iskra szaleństwa błysnęła w jej oczach. Odwróciła się gwałtownie i wyszła z pokoju. Artur próbował ją zatrzymać, ale tylko machnęła ręką. Po chwili wróciła, niosąc w rękach stare, kartonowe pudełko, przewiązane wyblakłym sznurkiem. Pudełko, którego nie widziałem od lat. Pudełko, które należało do Anny. Zabrałam je ze strychu, kiedy się wyprowadzałam, powiedziała, stawiając je z hukiem na stole, tuż obok umowy kredytowej. Pomyślałam, że będę miała pamiątkę po mamie, ale znalazłam coś więcej. Znalazłam prawdę. Pudełko było zakurzone, a jego rogi przetarte. Pamiętałem je doskonale. Anna trzymała w nim swoje największe skarby, zasuszone kwiaty z naszej pierwszej randki, bilety do kina, listy, które pisałem do niej z wojska. Było dla niej świętością. Nigdy bym go nie otworzył bez jej pozwolenia. A teraz stało tu, na tym zimnym, nowoczesnym stole, jak wyrzut sumienia, jak bomba z opóźnionym zapłonem. Magda rozwiązała sznurek drżącymi palcami. Artur stał obok, równie zdezorientowany jak ja. W jego oczach widziałem ciekawość, ale też cień niepokoju. Ten wieczór wymykał mu się spod kontroli. To już nie była jego gra. Chcesz mówić o zasadach, tato? O skromności? O uczciwości? Magda spojrzała na mnie z triumfem i bólem jednocześnie. Proszę bardzo, porozmawiajmy. Zaczęła wyjmować zawartość pudełka. Na stół trafiły pożółkłe fotografie, pęki listów przewiązane wstążką, jakieś stare dokumenty. Moje serce biło jak oszalałe. Co ona mogła tam znaleźć? Co takiego mogła ukrywać Anna? Moja Anna, która była dla mnie ucieleśnieniem prawości. Ręce Magdy zatrzymały się na grubym pliku listów pisanych równym, pochyłym pismem. To było pismo Anny, ale adresatem nie byłem ja. Była nim jej siostra, Grażyna, która mieszkała na drugim końcu Polski. Widzieliśmy się rzadko. Anna pisała do niej regularnie, zwłaszcza w pierwszych latach naszego małżeństwa. Czytałam je, powiedziała Magda cicho, a jej głos stracił całą butę, zostawiając tylko drżenie. Chciałam lepiej poznać mamę, dowiedzieć się, jaka była, zanim ja się pojawiłam. I dowiedziałam się. Wybrała jeden z listów i zaczęła czytać na głos. Data wskazywała na tydzień przed naszym ślubem. Słuchałem głosu mojej córki, czytającego słowa mojej zmarłej żony, I czułem, jak świat usuwa mi się spod nóg. To nie była opowieść, którą znałem. To była zupełnie inna historia. Historia o dziewczynie z zamożnego domu, której rodzice byli przeciwni jej małżeństwu z biednym stolarzem bez perspektyw. Historia o groźbach, szantażu, ostatecznym ultimatum. Albo on, albo rodzina i spadek. Wiedziałem o tym. Anna mi o tym powiedziała. Wybrała mnie i nigdy nie żałowała. A przynajmniej tak zawsze myślałem. Ale list mówił o czymś jeszcze. Wczoraj był u mnie ojciec, czytała Magda, a jej głos łamał się przy każdym słowie. Ostatni raz próbował mnie przekonać. Płakał, Grażynko, pierwszy raz w życiu widziałam, jak płacze. Powiedział, że nie może pogodzić się z tym, że będę żyć w biedzie, że skazuje się na tułaczkę i walkę o każdy grosz. A potem dał mi kopertę. Powiedział, że to na czarną godzinę, że to jego ostatni prezent, o którym nikt nie może wiedzieć, a już na pewno nie Andrzej. Powiedział, jego duma jest wielka, ale miłość ojca jest większa. Nie pozwól mu zmarnować twojego życia przez jego upór. W kopercie była książeczka oszczędnościowa. Grażynko, tam jest suma, za którą moglibyśmy kupić małe mieszkanie na start. Bez kredytu, bez proszenia nikogo o pomoc. Nie wiem, co robić. Andrzej nigdy by się na to nie zgodził. On chce wszystko zbudować sam. A ja tak bardzo się boję. Kocham go nad życie, ale boję się tej niepewności, tej walki o przetrwanie, którą on nazywa honorem. Magda przestała czytać. W pokoju zapadła absolutna cisza. Słyszałem tylko szum krwi w uszach. Patrzyłem na list w jej dłoni, na wyblakły atrament, który niósł ze sobą tajemnicę, którą moja żona zabrała do grobu, a raczej tę, o której myślałem, że zabrała. Było coś jeszcze, powiedziała Magda, sięgając po kolejny list, napisany kilka lat później. Ja już byłem na świecie. Nasza stolarnia ledwo przędła. Pamiętam ten czas, czas nieprzespanych nocy, pustej lodówki i zdartych butów. Andrzej znowu wrócił po nocy. Dostał duże zlecenie, ale materiały są drogie. Brakuje nam pieniędzy. Patrzę na śpiącą Madzię i serce mi pęka. Chciałabym jej dać więcej. Chciałabym, żeby miała lżejszy start. Czasem w nocy wyjmuję tę starą książeczkę oszczędnościową. Pieniądze wciąż tam są. Zżera mnie pokusa, żeby mu o nich powiedzieć. Ale wiem, jaka byłaby jego reakcja. Zraniłoby to jego dumę. Uznałby to za jałmużnę, za zdradę naszych ideałów. A ja już sama nie wiem, co jest naszym ideałem. Czy walka dla samej walki? Czy duma ważniejsza od spokoju rodziny? Czasem nienawidzę tej jego dumy, Grażynko. Nienawidzę jej tak bardzo. Magda odłożyła list. Spojrzała na mnie, a w jej oczach po raz pierwszy tego wieczoru nie było złości. Było tylko bezbrzeżne, głębokie pytanie. Czekała na odpowiedź. Artur patrzył na mnie z mieszaniną szoku i Czegoś na kształt zrozumienia. Całe powietrze uszło ze mnie. Zbudowany przez lata pomnik samego siebie, człowieka prawego, honorowego, żyjącego w zgodzie ze swoimi zasadami, właśnie kruszył się w proch. Wiedziałeś? Głos Magdy był ledwo słyszalnym szeptem. Nie mogłem kłamać. Nie teraz. Nie w obliczu tych listów, w obliczu ducha mojej żony, który nagle stanął między nami. Tak, odpowiedziałem, a to jedno słowo kosztowało mnie więcej niż cała duma, którą tak pielęgnowałem przez lata. Wiedziałem. Wziąłem głęboki oddech. Wspomnienia, które spychałem na samo dno świadomości przez prawie 30 lat, wypłynęły na powierzchnię z siłą tsunami. Powiedziała mi, kilka miesięcy po ślubie. Byliśmy w wynajmowanym, zimnym pokoiku. Przeciekał dach, a ja nie miałem pieniędzy na naprawę. Przyszła do mnie wieczorem z tą książeczką w ręku. Płakała. Mówiła, że to dla nas, że to szansa, żebyśmy nie musieli się tak męczyć, że kupimy małe mieszkanie, że ja będę mógł zainwestować w lepsze narzędzia do warsztatu. Zamilkłem na chwilę, przytłoczony ciężarem tego, co miałem powiedzieć dalej. A ja jej odmówiłem. Byłem młody, głupi, pełen ideałów. Czułem się urażony. Powiedziałem jej, że nie chcę pieniędzy jej ojca, który mną gardził. Że udowodnię jemu i całemu światu, że sam potrafię zadbać o swoją rodzinę. Że poradzimy sobie sami. Kazałem jej zniszczyć tę książeczkę. Myślałem, że to zrobiła. Nie wiedziałem, że ją zatrzymała, że przez te wszystkie lata nosiła w sobie ten ciężar. Patrzyłem na puste miejsce obok mnie, tam, gdzie zawsze siadała Anna. I po raz pierwszy od jej śmierci poczułem nie tylko tęsknotę, ale i potworne poczucie winy. Zrozumiałem, o czym pisała w listach. Zrozumiałem jej strach, jej rozdarcie. Ja, w imię swojej cholernej dumy, skazałem ją na lata niepotrzebnych wyrzeczeń. Ja, który myślałem, że daję jej wszystko, co najważniejsze, odebrałem jej poczucie bezpieczeństwa, o którym tak marzyła. Ja, który uważałem się za jej opokę, byłem tak naprawdę kamieniem u jej szyi. Skazałem ją na życie w lęku, którego mogła uniknąć. Powiedziałem, a głos mi się załamał. Łzy, które powstrzymywałem, w końcu popłynęły. Myślałem, że budujemy coś prawdziwego, a ja tylko karmiłem swoją pychę. Zmusiłem ją, by żyła według moich zasad, ignorując jej potrzeby. A teraz? Teraz widzę, że zrobiłem dokładnie to samo tobie. Podniosłem wzrok na Magdę. Stała nieruchomo, a po jej policzkach spływały łzy. Ale to nie były łzy złości czy triumfu. To były łzy zrozumienia. W jej oczach zobaczyłem odbicie bólu, który nosiła w sobie jej matka. I wtedy dotarło do mnie z całą mocą. To wystawne wesele. To nie była tylko fanaberia. To nie była próżność ani wpływ Artura. To był krzyk. Krzyk pokolenia, które nie chciało już walczyć. To była podświadoma próba nadrobienia tego wszystkiego, czego jej matka, w jej mniemaniu, została pozbawiona. Tego jednego dnia luksusu, beztroski, poczucia, że świat leży u jej stóp. Tego, co Anna mogła mieć, ale czego ja jej zabroniłem. Magda nie była zepsutą materialistką.
Była córką swojej matki, która w pokrętny, współczesny sposób próbowała zrealizować niespełnione marzenia Anny. Chciała bezpieczeństwa, które dają pieniądze. Chciała celebracji, której jej rodzice nigdy nie mieli. Chciała udowodnić, może nie mnie, ale całemu światu, a przede wszystkim sobie, że zasługuje na więcej niż skromność i ciągłe wyrzeczenia. Moja odmowa nie była dla niej obroną wartości. Była powtórzeniem historii. Była kolejnym przejawem tej samej męskiej, upartej dumy, która kiedyś zraniła jej matkę. Patrzyłem na moją córkę i po raz pierwszy od tygodni nie widziałem w niej przeciwnika. Zobaczyłem w niej lustro. Lustro, w którym odbijała się moja własna ślepota, mój egoizm, moja pycha przebrana za zasady. Wstałem powoli i podszedłem do niej. Artur cofnął się dyskretnie, dając nam przestrzeń. Stanąłem przed moją córką, moim jedynym dzieckiem i poczułem się mały i zawstydzony. Przepraszam, Magdo, powiedziałem, a słowa te płynęły prosto z pękniętego serca. Nie za to, że odmówiłem pieniędzy, ale za to, że cię nie słuchałem, że nie próbowałem zrozumieć, że byłem ślepy. Przepraszam za moją dumę, tę samą, która tyle lat temu zraniła twoją mamę. Masz rację, byłem niesprawiedliwy. Magda rzuciła mi się na szyję i zaszlochała głośno, jak mała dziewczynka, która po długim czasie odnalazła drogę do domu. Obejmowałem ją mocno, czując, jak lata nieporozumień i żalu topnieją w tym jednym, rozpaczliwym uścisku. To nie był koniec naszych problemów, ale to był koniec wojny. Siedzieliśmy przy stole jeszcze długo, gdy opadły już pierwsze emocje. Pudełko Anny leżało otwarte, jak cichy świadek naszej spowiedzi. Artur zaparzył herbatę. Był cichy, inny niż na początku wieczoru. Patrzył na mnie z nowym rodzajem szacunku. Może po raz pierwszy zobaczył we mnie nie tylko upartego starca, ale człowieka z historią, z ranami, z miłością, która potrafiła się pomylić. Umowa kredytowa leżała nietknięta. Nikt już o niej nie wspominał. Została zepchnięta na bok przez coś znacznie ważniejszego. Co teraz, tato? Zapytała cicho Magda, wycierając ostatnie łzy. Teraz naprawdę porozmawiamy, odpowiedziałem, biorąc ją za rękę. Bez oskarżeń, bez zasad, bez dumy. Porozmawiajmy o was, o waszej przyszłości, nie tylko o jednym dniu wesela. Spojrzałem na Artura. Chcecie zacząć wspólne życie. To jest najważniejsze. Wesele jest dodatkiem. Może nie musi być aż tak królewskie, a może są inne sposoby, żeby było wyjątkowe. Zaproponowałem coś, co przyszło mi do głowy w przypływie nagłego olśnienia. Powiedziałem im o pieniądzach, które przez lata odkładałem na czarną godzinę. Oszczędnościach mojego życia, które od początku były przeznaczone dla Magdy. Nie dam wam ich na bal na 300 osób, powiedziałem stanowczo, ale tym razem w moim głosie była miłość, a nie upór. Ale dam wam je jako prezent ślubny. Dokładnie taki, jaki twój dziadek chciał dać twojej matce. Na start, na wkład własny do mieszkania, Na zbudowanie waszego własnego domu, waszej własnej przystani. Magda spojrzała na Artura. W jego oczach zobaczyłem błysk zrozumienia. Skinął głową. To jest najlepszy prezent, jaki moglibyśmy dostać, panie Andrzeju, powiedział cicho. Nie rozwiązaliśmy wszystkich problemów tego wieczoru. Kwestia wesela wciąż wisiała w powietrzu, ale coś fundamentalnie się zmieniło. Zaczęliśmy rozmawiać. Naprawdę rozmawiać. Przeglądaliśmy tę nieszczęsną teczkę z ofertami raz jeszcze, ale tym razem razem. Śmialiśmy się z niektórych absurdalnych propozycji, a nad innymi zastanawialiśmy się wspólnie. Może mniejsze przyjęcie, ale w miejscu z duszą. Może zamiast drogich kwiatów, coś, co ma znaczenie. Kiedy wychodziłem od nich późno w nocy, czułem ogromne zmęczenie, ale i ogromną ulgę. Cisza w moim domu już nie wydawała się tak przytłaczająca. Czułem w niej obecność Anny. Czułem jej uśmiech i aprobatę. Tamtej nocy nie zburzyłem fundamentów mojego świata. Zbudowałem most. Most nad przepaścią pokoleń, dumy i niewypowiedzianych słów. Most do serca mojej córki. A to było warte więcej niż wszystkie pieniądze świata. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Każda rodzina ma swoje tajemnice i trudne rozmowy. Czekam na wasze komentarze i wasze własne historie pod tym filmem. Dziękuję, że jesteście.